Cześć! Chciałbyś być influencerem albo youtuberem? Ja też zawsze o tym marzyłem i dzisiaj wiem, że jest to możliwe. YouTube totalnie zmienił moje życie. Jeszcze 3 lata temu byłem zwyczajnym chłopakiem z blokowiska z wielkiej płyty, który nawet nigdy nie leciał samolotem. Skończyłem technikum i nie za bardzo wiedziałem, jakie studia chcę wybrać, ale wiedziałem jedno, że uwielbiam nagrywać filmy, robić YouTube'a i social media. Wiedziałem też, że chcę zarabiać na życie w taki sposób, żeby to było moją pasją. YouTube totalnie zmienił moje życie i nie było łatwo, ale nie poddałem się i dzisiaj jestem w tym miejscu. Razem z moimi ludźmi, z moimi przyjaciółmi, czyli ekipą, tworzymy to wszystko. Mieszkamy w luksusowym domu, o którym 2 lata temu bym jeszcze nawet nie pomyślał i jako młody chłopak nawet o tym wszystkim nie marzyłem. Jestem bardzo wdzięczny za to, ale kosztowało mnie to mnóstwo sił, mnóstwo pracy i determinacji. Wszystkiego nauczyłem się sam. Od montażu filmów po obróbkę zdjęć czy bycie twórcą. Spędziłem setki godzin ucząc się tego z tutoriali na YouTubie. Dlatego wiem, że się da. Wiem, że da się osiągnąć sukces na YouTubie, nie mając szkoły filmowej, znajomości ani dużych pieniędzy. Ale mi dojście do tej wiedzy zajęło ponad 10 lat. No bo przecież nie ma szkoły dla YouTuberów ani influencerów. I właśnie dlatego powstał ten kurs. Zdradzę Ci tutaj wszystkie moje tajniki, całą swoją wiedzę, którą zgromadziłem przez ten czas. Nie popełnisz moich błędów, bo my w ekipie je popełniliśmy za Ciebie. Dowiesz się tutaj, jak robić YouTube'a, jak być twórcą i to będzie taka błyskawiczna droga na skróty do poznania świata twórców, influencerów i YouTuberów. Dekadę temu wrzuciłem swój pierwszy film na YouTube i od wtedy przeszedłem naprawdę długą drogę. Wiem, co mówię, bo nie zawsze mój kanał obserwowało kilka milionów ludzi, a filmy zbierały wyświetlenia rzędu kilku czy kilkunastu milionów. Kiedyś to były po prostu setki i to już było dla mnie coś. Dziś jak patrzę na swój kanał i widzę, że jest tam ponad 1,5 miliarda wyświetleń, to jestem po prostu wdzięczny. Tak samo wdzięczny, jak patrzę, że moi przyjaciele z ekipy mają łącznie ponad 10 milionów subów. Niesamowite. I z tego powodu chcę się podzielić z Tobą moim doświadczeniem, dlatego stworzyliśmy ten projekt. Przekażę Ci w nim wszystko, co wiem na temat bycia influencerem, działania w social media czy bycia youtuberem. Pokażę Ci, jak zbudować kanał na YouTube, który ludzie na pewno będą chcieli oglądać, co w nim publikować i jak zarabiać na tych treściach. Pokażę Ci, w jakie pułapki nie wpadniesz po ukończeniu tego kursu. Zdradzę Ci też kulisy funkcjonowania YouTube'a oraz historię moją i ekipy bez cenzury. Dowiesz się krok po kroku, jak naprawdę wyglądała nasza droga. Wiem, że tak jak ja kilka lat temu, wiele osób marzy o sukcesie na YouTubie, dlatego zebraliśmy całą ekipą, całą naszą wiedzę i doświadczenie, którą przekażemy Wam właśnie w tym projekcie. W tym kursie zdradzam wszystkie swoje sekrety, więc niezależnie od tego, czy jesteś nowym twórcą, czy jesteś na YouTubie już od dawna, znajdziesz coś, co na pewno zmieni Twój świat w social media. Jestem pewien, że nigdzie nie widziałem tak unikalnej wiedzy zebranej w jednym miejscu. Pokazuję Wam wszystkie tajniki, które ludzie w tej branży stosują od wielu lat. I przede wszystkim te, do których doszedłem sam i wydaje mi się, że niewiele osób je zna. Kiedy skończysz to nasze szkolenie, dowiesz się co najmniej 5 rzeczy. Dowiesz się, jak założyć własny kanał na YouTube i jak na nim zarabiać. Dowiesz się, jak działają algorytmy YouTube'a i jak publikować filmy, aby YouTube je promował. Jak zorganizować profesjonalną ekipę. Jaki sprzęt wybrać, żeby nie marnować i nie przepalać pieniędzy, żeby zbudować swoje własne studio. Jakie są stawki YouTuberów, jakie współprace warto robić, a jakich trzeba unikać. Jak budować biznes na YouTube, jak dobierać ludzi do współpracy i jak unikać pułapek wizerunkowych i finansowych. A także jak naprawdę wygląda życie i praca influencera, youtubera od kulis. Dzięki zapisowi do newslettera dostaniesz kurs nie tylko w pierwszej kolejności, ale i o wiele niższej cenie, bo o ponad 70%. Mi się udało, dlatego wierzę, że Tobie też się może udać. Dlaczego nie?